No powiem szczerze, że byłem zaskoczony przede wszystkim propozycją, ale długo się nie zastanawiałem, bardzo szybko podjąłem decyzję, że obejmę po Miedzi Legnica Flotę Świnoujście, raz, że bliskość domu, znakomity prezes Rozwałka, który mnie przekonał, i dyrektor Dunajko. I muszę powiedzieć, że po 3 tygodniach najpierw jestem uderzony tą, że nie ma boiska bocznego, tak? Jest sztuczna nawierzchnia, a bocznej. I to jest problem, który na pewno flota będzie musiała rozwiązać. Zespół bitny, zespół ambitny. Powiem szczerze, no na pewno przeżywający ogromne takie zawiedzenie, stres, który u nich nastąpił po braku awansu do Ekstraklasy. Była flota bardzo blisko, najbliżej chyba w swojej historii. To podwójnie boli. No wnioski muszą sami chłopcy też wyciągnąć, bo to oni również byli, a przede wszystkim aktorami tego nieudanej końcówki. Moim zadaniem jest przede wszystkim przygotować zespół na rundę jesienną i zdobywać jak najwięcej punktów, ale oczywiście nie ma żadnego nacisku i to jest okres przejściowy przed może znalezieniem strategicznego sponsora. Zgadzam się z wieloma ludźmi, że Urząd Miejski to nie jest sponsor, który będzie cały czas musi wspomagać, ale na pewno robi działania zarząd, żeby znaleźć sponsora strategicznego dla Floty Świnoujście. Dostałem zadanie poprawienia ofensywy grania, wprowadzenia młodych zawodników do zespołu i solidne utrzymanie się w tym roku w środku tabeli. Oczywiście apetyty trenera Baniaka i myślę, że tych ambitnych chłopców są większe i dlatego robię wszystko, żeby namówić ich do grania wreszcie pressingiem, tak jak się gra w nowoczesnej piłce. Może zaskoczymy kilkoma. Jestem naprawdę podbudowaną postawą, że w takich nieraz trudnych warunkach, na zakolach, gdzieś na plaży, gdzieś na sztucznej nawierzchni, że jest to grupa niezmanierowana, jest to grupa naprawdę bitnych, fajnych wyspiarzy, bym powiedział. Dlatego, że no i czuć ten jod, nie? Czuć tą atmosferę. Ja pracowałem w ostatnim okresie w bardzo bogatych klubach, gdzie miałem fizjologów, naprawdę miałem dietetyków, 6 trenerów do pomocy. A okazuje się, że proszę sobie wyobrazić, że nieraz nawet to taka otoczka tego bogactwa nie zawsze wpływa na atmosferę. Tu jest atmosfera, tu się ją czuje na tych schodkach, jak przyjeżdżam na trening, oni siedzą i grupa naprawdę fajnych chłopaków, którzy wiedzą, po co na wyspę. Ja powiem szczerze, że pierwszy raz pracuję na wyspach, szkoda, że nie brytyjskich, <laughs> ale również wyspę uznam, szanuję bardzo. Tutaj mam mieszkanie, tu przyjeżdżałem wypoczywać, jestem szczecinianinem, także myślę, że jestem wśród swoich. Zespół jest nieźle przygotowany motorycznie, ukłon w stronę Szifona, który kiedy nie było trenerów jeszcze, to on wziął to na siebie. Myślę, że same też nabytki, Grzelak, prawda, nowy bramkarz Gościński. No na pewno jak zanim się to wszystko wtopi w drużynę i żeby ona miała swój charakter, to na pewno trochę czasu upłynie. Bardzo dużo ubytków, prawda? No na razie dzisiaj tych 8 chłopców, a do tego jeszcze prawdopodobnie Udarewicz czy Arifowicz, no to nie wiem, czy my w tym krótkim okresie z dyrektorem Dunajko szybko naprawimy.
Powiedzieliśmy sobie szczerze, że ktoś, jeżeli ma polepszyć sobie warunki bytowe, a zrobił dość dużo dla floty, to ma wolną rękę i oczywiście ci, co mają kontrakty, to kluby się muszą już dogadać. Nie chciałbym już po prostu stracić żadnego zawodnika, a jeżeli będzie Udarewicz i Arifowicz chcieli odejść do innego klubu, to my wyrazimy zgodę.
Są nowi?
Rafał Grzelak, Gościński w bramce. Dzisiaj przyjeżdża dwóch zawodników na testy. Myślę, że podziękowałem Czechowi, który wczoraj nie przekonał mnie do tej gry flociarskiej, do tego pressingu, charakteru. Na pewno my też musimy wiedzieć, w jakim budżecie my się znajdujemy, prawda? Pozbyliśmy się, czy odeszli 8 chłopców, a my tylko chcemy 3-4 chłopców na ich miejsce, czyli gdzieś ten budżet obraca się cały czas w tych samych pieniążkach. I tak jest sztuka, że dyrektor Dunajko tutaj w tym skromnym budżecie jeszcze szuka jakichś wzmocnień, za to jestem mu wdzięczny, że ten zespół powinien, no może nie będzie 24 w kadrze, nie, ale niech będzie 18 bitnych wojowników z wysp, tak to nazwam.